Jak potrzeba.
Do mikrofonu mówić, tak?
Państwa, witam Państwa po przerwie. W dalszym ciągu oglądacie Państwo program Galaktyka Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy w Szczecinie. Gośćmi w naszym studio są pani Iwona Korulczyk-Rinas, y, zastępca prezydenta Rotary Szczecin Center. Witam serdecznie. Y, Pani Karolina Kędzierska, lekarz nefrolog, y, pani Hanna Gardas, lekarz i pan Roman Szulżyk, prezydent Rotary Szczecin Center.
Dobry wieczór Państwu.
Witam serdecznie. Proszę Państwa, dzisiaj porozmawiamy o y, rejestrowaniu dawców szpiku, bo już w niedzielę możecie Państwo y, przybyć tutaj do Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy i zostać dawcami szpiku. Warto.
Tak, my uważamy, że warto i zachęcamy wszystkie osoby w wieku osiemnaście pięćdziesiąt pięć lat do rejestrowania się w bazie dawców szpiku.
Do akcji przyłączyło się, jest współinicjatorem akcji Rotary, prawda? Y, nie, nie po raz pierwszy Państwo bierzecie udział?
Tak, tak, tak. W, w, w akcji dawców szpiku kostnego po raz pierwszy, natomiast robimy różne inne akcje na rzecz społeczności szczecińskiej, a zbieramy dawców szpiku kostnego po raz pierwszy.
Po raz pierwszy. Mhm.
Faktycznie jest to dla nas taka pierwsza akcja i myślę, że bardzo wyjątkowa, dlatego że
Ale ja mówię, że nie po raz pierwszy, bo my kiedyś rozmawialiśmy na temat tego, że Państwo jednak y, y, skłaniacie się.
tak, tak, tak.
Mhm.
Rzeczywiście od dziesięciu lat jesteśmy stowarzyszeniem, ale taka akcja jest faktycznie pierwsza. Tak jak powiedziałam, jest dla nas bardzo ważna, ponieważ tak naprawdę każdy z nas może kiedyś być w takiej potrzebie i potrzebować tego szpiku kostnego.
Rotary Act Szczecin również, czyli wolontariusze, y, którzy wspomagają swoich starszych kolegów, jak ustaliliśmy przed programem.
Tak. Postanowiliśmy wspomóc naszych starszych kolegów.
Postanowiliśmy, czyli kto?
Cały nasz klub Rotaract Szczecin.
W większości y, absolwenci lub studenci Akademii Medycznej.
W większości tak, absolwenci Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego.
Proszę powiedzieć, pani doktor, pokrótce porozmawiajmy o samym zabiegu <laughs> pobrania. To chodzi o ślinę z policzka.
E, dokładnie to chodzi o wymaz z policzka, chodzi o, o komórki nabłonka, które tam się znajdują.
Mhm.
One są bardzo dobrym materiałem do oznaczenia antygenu zgodności tkankowej, co jest potrzebne przy zarejestrowaniu potencjalnego dawcy.
Przychodzimy do Galaxy w niedzielę. Od której?
Od godziny jedenastej do godziny osiemnastej.
Musimy mieć dowód osobisty,
Proszę tak, proszę mieć dowód osobisty i będziemy osoby pełnoletnie z dowodem osobistym i wypełniamy króciutką ankietę dotyczącą stanu zdrowia.
pełno, czyli pełnoletni. Jesteśmy. Mhm.
Dowód osobisty, wymaz z policzka, pobranie śliny i tyle. I koniec. Jesteśmy zarejestrowani.
Tak, to bardzo proste.
Dostajemy.
Kilka tygodni później dostajemy kartę z D K M S, taką kartę uczestnika tego programu, że jesteśmy zarejestrowani w bazie dawców szpiku i czekamy, czekamy na telefon.
Ostatnio taki telefon wydarzył się. Ktoś był potrzebny.
Tak, właśnie wczoraj mieliśmy przyjemność poznać rzeczywistą, rzeczywistego dawcę szpiku, który podzielił się swoim, swoim szpikiem z małą dziewczynką.
Mhm. Z osób...
Nie zna jeszcze jej osobiście, dlatego że przez okres dwóch lat dawca i biorca nie mogą się poznać.
Dlaczego?
Z tego powodu, no, żeby uniknąć jakiegoś stresu zarówno z jednej, i z drugiej strony, gdyby zabieg zakończył się niepowodzeniem. Natomiast po dwóch latach już tożsamość osób może być ujawniona. Jeżeli wyrażają chęć, mogą się poznać.
Czyli po tych dwóch latach uzyskujemy rzeczywiście stuprocentową pewność, że szpik przyjął się.
Myślę, że, że to jest taki bezpieczny okres, już pewny, że wszystko jest w porządku i że biała, białaczka jest wyleczona.
Mhm. Akcja przynosi coraz większe efekty. Coraz więcej osób, Polaków jest skłonnych, aby rejestrować się w bazie dawców szpiku. Wiemy, że na zachodzie to jest, no było zawsze bardziej popularne, prawda, niż w Polsce. Kiedyś był z tym problem. Potem po chorobie Nergala, zdaje się, ludzie zaczęli się zgłaszać, odpowiadali na apele.
Tak, ja myślę, że rzeczywiście to się zrobi taka bardziej medialna sprawa i być może właśnie naświetlenie tego w naszych mediach pomoże nas jej rozpropagowanie, tak żeby coraz więcej osób mogło wziąć w niej udział.
Tym bardziej, że to badanie nie jest bolesne.
Badanie jest, tak jak powiedziała pani doktor, członek naszego klubu, nie jest absolutnie bolesne. Ja tylko jeszcze chciałam dodać, że my jako Rotary, nasza współpraca polega na tym, że finansujemy sto takich badań potencjalnych dawców szpiku kostnego.
Sto... Ba- mhm.
sto badań, sto badań, które...
Jedno, jedno badanie kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, to znaczy także my jako Rotary Club Szczecin Center finansujemy stu dawców, to znaczy cała procedura później, jak już ten dawca będzie rejestrowany, z badania tego, cała, cała otoczka, to wszystko kosztuje niestety i to są realne pieniądze i my z własnych środków postanowiliśmy sfinansować badania stu dawców.
Pani doktor, kiedy zostanie pobrany ten wymaz? Co jest badane najpierw? Bo o tym się rzadko mówi, ludzie nie wiedzą.
Są, są badane antygeny zgodności tkankowej.
Jakie...
Są one potrzebne do, później do dobrania, idealnego dobrania dawcy i biorcy szpiku. Muszą być oni zgodni we wszystkich antygenach, wszystkich dziesięciu antygenach. Muszą być wręcz bliźniaczo zgodni. Dopiero wtedy można dokonywać pobrania komórek macierzystych i przeszczepiać te komórki macierzyste szpiku biorcy.
Czyli to jest mozolna praca rzeczywiście, znalezienie dawcy, tego bliźniaka genetycznego.
Są przeszukiwane olbrzymie bazy danych. Już w tej chwili setki tysięcy Polaków zdecydowało się na
Na udział w takich akcjach.
na udział w takiej akcji, natomiast tylko jeden procent tak naprawdę z tych potencjalnych dawców później jest wzywanych na pobranie szpiku.
Mhm. Osób zarejestrowanych.
Także tylko jeden procent jest wykorzystany.
Ja często, ja też pytam o to, jakie choroby już na tym pierwszym etapie są jakby rozpoznawalne, ponieważ wiem, że część osób obawia się tego, boi się ze względu na, na siebie. Pójdę, znajdą mi jakąś chorobę, nie chcę o tym wiedzieć, wiadomo, jak Polacy ciężko czasem im trafić do lekarza. Czyli na, na początku ten genotyp, tak? Czyli zgodność.
Na, na tak, to jest badanie właśnie tych antygenów zgodności tkankowej. Nie są przeprowadzane dokładne badania morfologii, stanu wirusologicznego, tego czy ktoś jest chory na AIDS na przykład. To się dzieje w późniejszych etapach. Natomiast osoby, które będą się rejestrowały, oczywiście nie mogą mieć chorób przewlekłych, nie mogą być cukrzykami niestety, nie mogą mieć żadnych ciężkich chorób nowotworowych w wywiadzie.
Mhm.
Muszą być to osoby zdrowe, które wiedzą o sobie, że są zdrowe.
A osoby, które przeszły chorobę nowotworową i są w pełni zdrowe, też nie.
Niestety nie mogą być dawcami, nie mogą być dawcami szpiku już.
Mhm.
Również osoby w ciąży, kobiety w ciąży nie mogą być w tym momencie, kiedy są w ciąży, dawcami szpiku, ale mogą się zarejestrować i po rozwiązaniu mogą oddać swoje komórki, jeżeli będą, będzie taka potrzeba.
Jeżeli nie skończą pięćdziesięciu pięciu lat.
Tak jest.
To jest ta granica. Więc wszystkie osoby, które ukończyły osiemnasty rok życia, a nie przekroczyły pięćdziesiątego piątego roku życia, zapraszamy do Galaxy. Jeszcze raz powtórzmy, w niedzielę od godziny jedenastej do godziny osiemnastej. Bardzo długo nic nie boli na, na pobranie wymazu i zarejestrowanie jako dawca szpiku. Dziękuję serdecznie za rozmowę, dziękuję bardzo Państwu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Gośćmi w naszym studiu była pani Iwona Korulczyk-Rinas, pani Karolina Kędzierska, pani Hanna Gardas i pan Romak, Roman Szulżyk. Dziękuję serdecznie. Zapraszam Państwa na krótką przerwę. Tuż po niej gość, jak zwykle na zakończenie programu, proszę Państwa, muzyczny. Do widzenia.